We wtorek, dwudziestego piątego kwietnia na sali przy Szkole Podstawowej numer dwa odbyły się warsztaty sportowe z elementami samoobrony dla kobiet. Projekt był realizowany dzięki inicjatywie Młodzieżowej Rady Miejskiej w Miliczu. Zajęcia prowadzili Laura Grzyb, pochodząca z Jastrzębia Zdroju, złota medalistka Mistrzostw Polski w boksie oraz mistrzyni Europy. Eryk Maj, mistrz Polski w zapasach oraz Bartosz Sofiński, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w zapasach.